Myślę, że sme bardzo fajnie weszli w mecz. Ten początek byłem zadowolony, potem z jakiegoś powodu ta gra zaczęła być taka szarpana, dużo stałych fragmentów, przerwy i tak dalej. I ten mecz stracił takie tempo. Myślę, że mieliśmy też farta, farta przy tej bramce, no bo tam uważam, że był taki dyskutabilny faul, ale nakoniec nam spalony jakby pomógł w tej sytuacji. No i potem to było otwarte na obydwie strony, no bo myślę, że i e, do, e, gospodarze e, też e, byli niebezpieczni przed bramką e, naszą oczywiście, a naprawdę to, to, ta bramka wisiała na jedną albo na drugą stronę. No już potem po tej czerwonej kartce oczywiście sme się starali, myślę, że tam e, sme mieli parę sytuacji, z których sme mogli strzelić bramkę. Generalnie uważam, że taki, tak, taki przekaz piłkarski nie był zły, ale nie byliśmy taki konkretni w polu karnym i zabrakło nam strzałów do tej czerwonej kartki. Potem się to troszeczkę poprawiło, natomiast musimy więcej się dostawać do zakończenia, do finalizacji i a wtedy, wtedy na pewno o te punkty będzie łatwiej. Generalnie nie mam co nejak zarzucać zawodnikom, było dobre nastawienie, pracowało się, <clears throat> grało się w taki nietypowy czas, gdzie to jest najgorszy czas dla zawodników obydwu drużyn, nie tylko naszych. Także uważam, że na to wszystko to tempo, tempo tego meczu nie było aż takie najgorsze. I trzeba pochwalić też warunki, jakie były stworzone jakby pod taką grę, gdzie, gdzie było świetnie przygotowane boisko i stadion generalnie bardzo fajny. Także mamy mecz za sobą, mamy punkt, który szanujemy, który nam jeszcze dużo może dać, ale musimy to potwierdzić w tych meczach, które nas jeszcze czekają.
Dziękuję. Czy ktoś ma pytania do pana trenera?
Do mikrofonu.
Bardzo proszę.
Panie trenerze, Filip Bujakowski, Mistrzowie Polski. Mam pytanie co do Kamila Orlika, bo on szczególnie w pierwszej połowie taki był bardzo aktywny, no tylko że nie zawsze to była taka aktywność totalnie pozytywna, bo też parę takich straconych piłek, parę jakichś takich podań do nikogo, no ale bardzo dużo się ruszał, był pod grą. I pytanie, jak pan jego występ skomentuje i czy ta zmiana taka dość wczesna, tam sześćdziesiąta trzecia minuta, to po prostu było to, że nowych sił trzeba było, czy konkretnie pan miał do niego zarzuty jakieś?
Myślę, że raz, że szanuję jakość Kamila, który w tych meczach ostatnich pokazywał się coraz z lepszego światła i uważam, że w tym meczu tak samo ma swoje okazje właśnie na to finalne podanie, na to finalne zagranie, być może na strzelenie bramki. U niego ta aktywność jest w każdym meczu wysoka, efektywność tych zagrań Musi być lepsza i wtedy będzie na pewno świetny. A co do zmiany, mieliśmy tak w postaci, w postaci zaplanowane, że każdy, który jest na, na ławce, jest brany pod uwagę i w tym procesie treningowym nie tylko w tym tygodniu dobrze wyglądają i szukaliśmy też minuty dla chłopaków, którzy wchodzili z ławki. Niekoniecznie była to zmiana wymuszona przez słabą dyspozycję albo coś takiego, raczej nie. Raczej nie. Poszliśmy w stronę tego, że zawodnicy, którzy wchodzili, też, nam, też mają jakość i, i oczekiwaliśmy, że podwyższą jakby tempo, intensywność grania.
Dziękuję bardzo. I jeszcze drugie pytanie o waszą postawę w obronie przy stałych fragmentach, bo parę razy przy rożnych, przy też tych dalekich autach robiło się nerwowo. Pan ma jakieś konkretne zastrzeżenia, czy tak po prostu czasami się dzieje i trzeba to zaakceptować?
Tak, my nie jesteśmy drużyna wyskładana pod stałe fragmenty gry. Myślę, że tu gospodarze są w tym mocniejsi. My się skupiamy na to, co możemy od tych zawodników jakby wymagać, dostać i to, to się staramy na boisku pokazać. Oczywiście wybronić tak wysokich zawodników, dobrze skaczących, jest to nieprzyjemne i trzeba się z tym popasować. Ja uważam, że wa- ważne, żeśmy nie stracili bramkę i, i udało się jakimś cudem, ale, ale udało się. Na, na pewno jest to, jest to element gry, który jest w dzisiejszej piłce bardzo ważny i niektóre zespoły są mocne i myślę, że Odra jest to mocna.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, trenerze, dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia w dalszych meczach. O, dokładnie. Co by nie szło za dużo? Czy jesteśmy gotowi już?
Tak.
Witam serdecznie na drugiej części konferencji prasowej. O zabranie głosu poproszę trenera gospodarzy, pana Jarosława Skrobacza.
Po ostatnim meczu, tym naszym wygranym w Łodzi, graliśmy tutaj z Polonią i w końcówce straciliśmy bramkę. Dzisiaj ten mecz tak się ułożył, że początkowo my wydawało się, że stwarzamy sytuacji więcej lepszych. A końcówka, granie w osłabieniu już, już powodowało, że ta sytuacja na boisku nam się wymykała spod kontroli. Próbowaliśmy jeszcze się odgryźć jakimiś kontratakami, ale myślę, że tutaj troszeczkę już brakło tej świeżości, brakło tej jakości w tym wykończeniu, stąd nie zagroziliśmy już bramce gości, a, a tu wiadomo, grając w osłabieniu, no trzeba było bronić tego pola karnego i dzisiaj za to chwała chłopakom, że tej bramki nie straciliśmy w końcówce. Myślę, że ten remis na pewno z przebiegu gry nie krzywdzi nikogo, ale mówię, takie spotkanie, yy, kilka spotkań wcześniej przegraliśmy, dzisiaj ten punkt sobie dopisujemy. Wiadomo, jaka jest nasza sytuacja, jak trudna, jak ciężka, jak każdy punkt jest ważny dla tych drużyn z dołu tabeli, więc my go dopisujemy i, i myślę, z podniesioną głową dzisiaj zeszliśmy z boiska.
Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Panie trenerze, Jakub Biela, Radio Opole. Dwa pytania w sumie. Pierwsze dotyczy tego, myśli pan, że chłopcy wczoraj oglądali mecz ba- Barcelony z Realem, ponieważ no, taka akcja prawie, prawie jak Pedri, ale Purzycki jednak nad poprzeczką daleko nie trafił do bramki. Była taka sytuacja, prawa strona boiska, zagranie przed pole karne, no i trochę tego szczęścia i wykończenia zabrakło. Oglądali czy nie?
Myślę, że oglądali, a to tak gwoli ścisłości to myślę, że dlatego Adrian Purzycki gra w Odrze Opole, a Pedri gra w Realu.
Tak, dobra, a druga, a druga kwestia już bardziej poważna. Pan szanuje ten punkt, czy ma poczucie niedosytu?
Ja zawsze wolę wygrywać niż remisować. Wolę remisować niż przegrywać, więc yy, yy, szanujemy ten punkt. Szanujemy ten punkt, bo myślę, że Górnik też dzisiaj zagrał bardzo dobry mecz. Potrafili naprawdę wychodzić bardzo groźnie z szybkimi atakami. Musieliśmy się tego wystrzegać. Troszeczkę nawet nas zaskoczyli, myślę, taktycznie na początku i byliśmy troszeczkę rozciągnięci, to trochę, trochę nie byliśmy przygotowani na, na grę ich Orlika, na zachowania, tak troszeczkę nam uciekali, trochę wcinali się, trochę byliśmy, mówię, za szeroko po korekcji, po dziesięciu minutach myślę, że to złapaliśmy, już było potem dobrze. Ale to był taki, taki trudny moment. Naprawdę myślę, że Łęczna zagrała bardzo dobry tutaj mecz i, i tym bardziej dla nas ten punkt jest cenny.
No to jeszcze jedno, przepraszam. Przed nami Miedź Legnica, też bardzo ważne spotkanie z waszej perspektywy, bo tu każda zdobycz punktowa, nawet ten punkcik przybliża was do spokojnej głowy, a to jest bardzo istotne.
Tak, ja zawsze cały czas mówiłem i w głowie to miałem, żebyśmy nie doprowadzili do nerwowej końcówki, żeby nie było tak, że my gramy któreś ze spotkań o życie. I, i każda zdobycz punktowa, byliśmy blisko w Gdyni, potem wygraliśmy to spotkanie z Rzeszowem. Dzisiaj też dopisujemy punkt. Myślę, że to morale mocno podnieśliśmy do góry. Nie boimy się miedzi.
Jak nie boicie się Miedzi, ale trzeba tego rywala szanować, bo wiem, że oni tam raczej...
Szanować trzeba każdego, obojętnie jakiego, ale tak jak mówię, też nie wolno mieć, nie wolno mieć strachu i na pewno pojedziemy tam też z nadzieją, że zagramy, że zagramy przede wszystkim dobry mecz i że, że przeciwstawimy się faworytowi.
To teraz ja, panie trenerze, Filip Bujakowski, Mistrzowie Polski. Całe to zamieszanie i te wasze problemy w końcówce po czerwonej kartce no zaczęły się od tego faulu Szumskiego tuż po wejściu na boisko. Tam doświadczenia, takiej chłodnej głowy trochę zabrakło?
No tak, dla tych młodych chłopaków każdy taki mecz to jest yy, nabycie właśnie tego doświadczenia. Jestem przekonany, że dla Szymona yy, Też, też wyciągnie z tego wnioski, bo o ile ta druga taka naprawdę sytuacyjna okazja może do zdobycia bramki, no, no trudno mu się dziwić, że gdzieś tam chciał zareagować, ale ta pierwsza myślę, że troszeczkę właśnie niepotrzebna i, i dlatego myślę, że na, na przyszłość będzie trochę, trochę bardziej wyważony w swoich interwencjach.
Dziękuję bardzo. No i jeszcze drugie pytanie o te stałe fragmenty gry, te rzuty, rzuty rożne, auty. No tam było bardzo groźnie często. Myślę też nawet o tym pierwszym waszym rzucie rożnym dzisiaj, tak, to wyjście na bliższy słupek, podanie po ziemi. Wszystkich to zaskoczyło chyba i na boisku, i na trybunach. Tam więcej było po prostu przygotowania taktycznego przed meczem, czy kluczowa rola jednak obserwacji i takiej fantazji, wyobraźni zawodników?
My przygotowujemy oczywiście stałe fragmenty, ale też zawsze um, uczulam zawodników, że to nie może być szablon. My nie możemy to, co sobie założymy, chcieć zrealizować w stu procentach, dlatego że na boisku jest jeszcze przeciwnik, który reaguje, reaguje różnie, więc ta obserwacja do samego końca y, też jest wymagana od, od chłopaków, od tych, którzy są odpowiedzialni za wykonanie tego, tego stałego fragmentu. Ten stały fragment akurat był przygotowany, uderzony w punkt, tak jak miało być. Sędzia liniowy dopatrzył się, że ta piłka przekroczyła pełnym obwodem linię końcową. No, no, no ciężko to stwierdzić, wiemy, że już nikt tego nie stwierdzi, tego waru tutaj nie ma na liniach, żeby ta kamera była. Straciliśmy tak bramkę w Niecieczy, gdzie też mam olbrzymie wątpliwości do dzisiaj, czy, czy, czy mógł to w ogóle sędzia boczny widzieć, zasłonięty słupkiem. Tak samo dzisiaj, no, nikt już tego, tego nie stwierdzi, także tych parę takich sytuacji jest i, i ten V A R jakoś w ostatnim czasie nam, nam zupełnie nie pomaga, wręcz w drugą stronę.
Dziękuję. Dziękujemy.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do pana trenera? Jeżeli nie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.